Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. Mamy czwartek. Kurki tutaj chodzą. Kochinki z brahmami. Wypuściłem, mówię, nie będą musiały siedzieć w tym boksie. Niestety zachorowała jedna kochinka oraz jedna brahma, ta nowa, złota. Szkoda, bo bardzo chciałem, żeby było jak najlepiej. No ale no niestety nic nie zrobimy. Cip, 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 cip. Tutaj statko się trzyma dzisiaj. Życie stracił kogut, mieszaniec kochina i jeden silek, ten z wadą nóg. Tak więc już nie mam tu żadnych mieszanek. Jest jeszcze Piotruś na sprzedaż. Ten czerwony, a ten najprawdopodobniej też jeszcze porcelanka. Tutaj ta brahma ma tylko, przepraszam, oko zapuchnięte. Jedno, to nie jest mykoplazma. To nie jest żadna mykoplazma, tylko po prostu, o widzicie, taka lekka, malutka, ta jest. Ale to się po prostu stało poprzez wiatr, owiało ją i tak się zrobiło. Może cofniemy się i zobaczymy, czy już kran odpuścił, bo chciałbym wlać i zobaczyć, czy przez szlauf woda przeleci. Tak. Polałem wrzątkiem przedtem. Spróbujemy, zobaczymy, bo bym chciał puścić gęsiom i kaczkom wody, ale też nie wiadomo, czy szlauf nie jest zamarznięty w środku. Jeżeli jest, to szkoda. Zaraz zobaczymy, czy przepuści, czy nie przepuści. A widzę chyba, że przepuściło, tak. Bo drób już leci, bo one też są spragnione, bo nie chciałem im dawać wody na początku, bo musiałbym z domu nosić, a trochę mi się nie chciało tam brudzić, o ile lodu wyleciało.
Brzydkiego. Zaraz dostaną wodę. Będą bardzo zadowolone. O, tutaj będzie ładniejszy widok. Niesie mi się trzy gęsi. Niesie się Balbina, niesie się Gosia, młoda biała, tako tutaj koło poidła, i niesie się Jadzia. Jadzia jutro powinna znieść jajko, bo Gosia miała dzisiaj, a Balbina wczoraj. Każda się niesie innego dnia. Tutaj wszędzie jest błoto, bo jak były te przymrozki, to trzeba było tą wodę wylewać, no i tak się robiło. Tutaj musimy to wymienić. Umyć najprawdopodobniej, ale ja je jedną ręką to ja tego nie umyję. Dobra, trudno, na razie będzie brudnawe, potem to się umyje. Damy im wodę, bo one są bardzo spragnione. Jak mówiłem, wody nie miały, bo dałem im dopiero rano, a mamy po południu. Gdzie to jest tutaj? O, tak więc one trochę tu popiją. Gąski też będą zadowolone i kaczki, bo mają ładne bajorko. W sobotę będę jechał po kogutki do Kochinów i koguta do Lakenfelderki, żeby trochę już tę stada pokompletować. Cip, cip, cip. Chodźcie, diablice. Naprawdę podobają mi się moje kochiny. Możecie dać znać. Mamy Milenkę, mamy Lucynkę, mamy Alicję, Krysię, Suzanę, Kalinę. Damy, ta nie ma, ale może Celina ją nazwiemy. I Lenkę. Piotruś, ten nie ma, ten nie ma, ale te jadą, te trzy, tak więc. No i ten też nie ma, bo też najprawdopodobniej pojedzie. Tak więc tak. I jeszcze, przepraszam, jeszcze tutaj Ania się kryje. Tutaj za tym, o Jezu, te pałęki. O, poszła znowu w drugą stronę. Tak więc tak.
Ładnie się nalewa. Uzupełnimy tylko szybko jeszcze w jedną konewkę i wyłączymy. Bardzo długo nie miały dzieci wody. Na pewno się wykąpią, bo tylko Balbinka i tylko Jadzia trzymają porządek w piórach. Wszystkie inne to tam, czy brudno, czy tego, wytarzają się, wybrudzą. Balbina to już w ogóle najczystsza jest. Ona jak się ubrudzi, to już koniec. Raz, dwa, trzy musi być czysta. O, zobaczcie jaki. O, zobaczcie jaki. Mam nadzieję, że już znajdziesz tę nowe chałupę, bo nie chcę ich tu, tych kogutów już. Ten biały już ma chałupę znalezioną. Już chętna pani na niego jest. Domek znalazł. Nowa chata będzie zmieniana. Pewnie gdzieś jeszcze miesiąc około. No ale tych dwóch to nie wiem, co z nimi zrobimy. Albo sprzedadzą się, albo pójdą na rosół, no. O, o. No, głupie. Balbina! No, o. O, gąsior przyleciał deptać tu. Bo tamte dwie na siebie wchodzą, bo one pokazują, że gąsiorowi, że chcą. O, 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 o. O, diabelstwo. No ta. No ta. No wiecie co? No i zobaczcie, jaka brudna jest. O, dobrze wsiąść na siwą, bo biała była już deptana. Daje radę na spokojnie, tego starego się nie boi. Ten stary mu tam nic nie rusza. Stary pilnuje tej swojej gąski, a ten biały depta tylko i wyłącznie te trzy. Tak więc super. Będą jajka przynajmniej ogarnięte. Zobaczymy, czy w ogóle zniosła się ta, bo ona tak naprawdę powinna dzisiaj się znieść, ta siwo-biała. Ale tak myślałem właśnie, że jednak jutro się zniesie. Bo tutaj widzę, że tam coś jest pozakrywane. Tutaj się zniosła biała, bo to już było rano.
No zobaczymy, czy to się zniosła, czy ona się nie zniosła. To jutro pewnie, bo nie widzę tu jajka. Na razie nie mam w ogóle. Tutaj tak powstało takie dla kaldaków. Skrzynka na dole, skrzynka na górze. Nie mam w ogóle na razie możliwości zostawiania jaj dla gąsek, żeby sobie nazbierały same, ponieważ jest po prostu za zimno. W nocy jest ponad minus 10. Tutaj widzicie, ona dostaje osobno odrobaczenie i ta ona teraz chodzi, bo ją wypuściłem, a tak to jest zamknięta w oborze w klatce. O, a tutaj bym chciał bardzo, bardzo puścić sileczki na zewnątrz. Tutaj wszystko muszę posprzątać, bo już widzicie brudno. O, wszędzie nakitra. O matko święta. O matko święta, ja nie widziałem. Któraś kochinka się zaczęła nieść. Wszystko będę czyścił w sobotę. Jutro mamy piątek. Tak więc wszystko będzie jutro czyszczone, bo mnie szlak jasny bierze, jak to widzę. No ale niestety dużo kur jest i dużo brudu. Tutaj jest fajny porządeczek, a już niestety no pod grzędą aż się roi od odchodów. No ale jeszcze jutro i będzie wszystko grać. Tak, sileczki. Sileczki, sileczki. Idźcie, jest 5 kur na koguta. Jeszcze bym chciał rudego koguta dokupić, takiego rudego, rudego. Ale wszystko się okaże. Zobaczymy, jak to będzie. Kalina widzę, że uciekła mi stamtąd, ale już, już, już uciekaj stąd. Jeszcze muszę sprzedać parkę tych kaczek. Wszystko na razie jeszcze jest. Jeszcze mam 3 pary po tych mieszańcach japonek do sprzedania. Trzeba po prostu poczekać, popatrzyć. Bo ja na przykład bardzo bym chciał wymianę za jakieś moje ptaki, bo jednak, no i zobaczcie, jaka ona jest. Kurr. Ona będzie tutaj mi łazić, tak? Bo ona chce już wrócić, a ja nie chcę ci teraz dać tutaj wolności. Koty, pójdziesz tam, bo nikt z tobą tutaj nie będzie siedział.
Chaotycznie na tym podwórku. Bardzo ładna kura moich lęgów. 2022, 3 lata będzie. Tak więc no, ale matka dobra. Powiedzmy. Bardzo fajnie w ogóle wyszła mi ta loczka. Była jej siostra też, ale niestety. Bardzo piękna kura, budowa cudowna. Ta niebieska, jestem zadowolony z kupna. Te dwie kurki tutaj, Milena ma gorszy ogon i Lucyna ma gorszy ogon. Taki gorszy troszeczkę, bo jej piórka odstają jeszcze. Jak się wszystko unormuje, to super, jak nie, to to piórko jedno będzie odstawać. A tak to nie są złe te ogony. Mogą być. Tutaj Suzana nie nabrała budowy po tamtym sezonie. Ania trochę nie nabrała jeszcze budowy. Wszystko musi w swoim czasie być. Piotruś też budowa nie nabrana. O, tutaj depta. Ładnie. Kogucik. Coś mu się nie udaje. O co walczę? O to, żeby Fruzia nie była już tam. Brodacze też są oddzielone. Nie pozwalam, żeby już tam siedziały. Weźmiemy ten cały... Ojejku. Jeszcze chyba musi trochę odmarznąć, bo coś tu się jeszcze tam trzyma. To niech odmarza, bo nie chcę nic łamać. Bo takie głupie wydatki na poidła są mi niepotrzebne. Sówki, nowy kogut. Nie wiem, czy pokazywałem. Pokażę jeszcze raz. Jest jakieś coś wyło. Tu kogucik, on się trochę boi. Nie jest skulony tak naprawdę, bo lata bardzo fajny, duży kogut, widać. To jest speszony, bo te młode go gonią, ten objął przywództwo. O, widzicie, że już się ten się pokulił, jak tylko zobaczył, że tamtego przygoniłem. I tutaj mamy drugiego.
O. Drugiego białego, fajne. Już kogutki, mam nadzieję, że młode też będą po nich fajne. Sileczki, no to widać, że naprawdę ładne, zadbane kurki. Jeszcze tylko z tym świerzbem trochę się muszę uporać, bo ta biała mi się nie chce doleczyć. O, tam już się kaczor wziął za robotę. Bardzo ładnie. Sileczki. Ona ma troszkę tego świerzba, jest to dla mnie uciążliwe, że się nie chcą wyleczyć, ale nie mogę nic innego zrobić już teraz, ponieważ zaczną się niedługo lęgi. Mamy zaraz marzec. Już zostaje tak naprawdę 10 dni. No nawet nie 10, bo jak wy to będziecie oglądać, co ja gadam w ogóle, bo ja to nagrywam, a kiedy to puszczę, to nie wiem. Ale najprawdopodobniej będziecie oglądać to, gdy zostanie do końca lutego 8 dni. Tak więc ten tydzień okażmy. No to nie jest to za dużo, a w marcu już wszystko będzie się zaczynało budzić do lęgów. Kwoki zaczną już się pokazywać. Gdzieś mi zginęła jedna silka, 2, 4, a zginęła mi ta najgłupsza. Zginęła mi ta najgłupsza. Głupszej to chyba nie miałem. Młoda, rozbestwiona sroka. A gdzie ona jest? Nie mam pojęcia. Ze zwykłych kur kwoka była, kwoka się odkwoczyła i ty... O, tutaj siedzi łajza. O, i ta kochinka też dostaje odrobaczenie, też trochę w gorszym stanie jest. Silki przestały się nieść. Oj, widzę, chyba czuję, że ten film będzie dłuższy. Ale mówię troszkę, żeby pochodziły te silki, bo one też fajnie jakby zażyły tego świeżego powietrza. Statko jest naprawdę fajne, liczne. Mamy tutaj siwą kurę, mamy kurę białą, kurę podchodzącą pod lawendę, kurę czarną i kurę taką biało-siwą. Statko jest naprawdę super, kogut jest biało-czerwony. No tą kurkę muszę podleczyć, tą zaraz ją schowam do klatki oddzielnie. Czarna. I tego rudego kogutka muszę tylko dokupić do tych silek, żeby było dwa kogutki na 5 kurek, żeby to zalężenie jak najlepsze było.
Kaldaki, gąsior w tym. Już, gąsior, uciekaj stąd. No tak, jeszcze mnie ochlapie. Ty. Ja chcę kaldaki, żeby tutaj powchodziły sobie, pokąpały się, bo jednak one mają tak malutkie nóżki, że mogą się tutaj aż normalnie zanurzać. No to jest głębokie, no gęsi, jeżeli to jest wylane na całość, jeszcze więcej tej wody, to gęsi nogami dna nie dotykają. Aż normalnie wylało jej się z tej brachemce, tej mieszance, z dzioba woda, ta brudna, jak ją kogut nasia, topiła się tej brudnej wody, stąd muszę zabrać po prostu albo wieczorem umyć aż tą posadzkę tam, bo taka brudna woda, niedoczekanie. Te kaldaki białe chciałbym, żeby się umyły, no bo są tak brudne i tak brzydkie, jak są brudne, że szok. Umorusane. Po tamtych to nie widać. Ładnie bawić się tam, wchodź. Mam nadzieję, że już zaczną się nieść, że będę mógł już posadzić tych kaldaków. One mogą siedzieć na potęgę. Mam nadzieję, że jak zaczną się nieść, wyprowadzą pierwszy lęg, to wyprowadzą potem i drugi. O, teraz nawet ten ogon nie jest najgorszy u niej, tylko po prostu zależy od wiatru, jak te piórka jej się ustawią. O, tutaj piękne cztery kokoszki. Trzy białe. Ta, mówię, jeszcze się po lęgach nie wyrobiła. Tamta troszkę umorusana, ale też jest ładna. Bardzo fajne kurki, naprawdę. Która się zaczęła nieść, to nie mam pojęcia. Zobaczymy, jak panowie będą nowi. Bo jak będą już nowe koguty do nich, to już te stare koguty będę chciał jak najszybciej zlikwidować. A, już wróciły. Ale bardzo dobrze, niech się kąpią. Matylda jest poszkodowana, nie ma dla niej kaczora. Trzeba jej po prostu coś już kupić, bo mamy już koniec lutego, a ona już w kwietniu siadła, pod koniec marca, przepraszam, siadła mi na jajach. A niosła się od początku lutego, ale teraz, gdy kaczora nie ma, no to nawet jej się nie chce, prawda, kaczucha? Muszę jak najszybciej sprzedać tutaj tą parę.
Od Matyldy. Chciałem, żeby to był kaczor gdzieś w jej kolorach lub lawendowy. Teraz to już naprawdę może być, jaki tam się znajdzie. Dlaczego? Dlatego, że chcę już jak najszybciej, żeby on się pojawił. O, zobaczcie jak latają w tej wodzie. Już im tego brakowało. A jutro rano wstaniemy, wypuścimy ptactwo i po lodzie będą się ślizgać. Teraz mamy na plusie ten 1-2 stopnie. Słoneczko jest, to nawet gdzieniegdzie ze 3 jest. A potem znów będzie. Która to tak kwokcze? Biała nawołuje. Tak jakby dzieci nawoływała. Powiedz, skarbie, nie udało ci się, nie? Nie udało ci się w tamtym roku. Zniosła mi chyba 5 jajek tylko. Nawet matką nie była, bo przychorowała. Tak więc, no tak, moi drodzy, to wygląda. Ja będę już kończył ten film, bo będzie on strasznie długi. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Życzę, żeby jak najszybciej sezon lęgowy się rozpoczął, żeby ta temperatura była dodatnia, a nie ujemna. No i co tu mogę więcej życzyć? Kurki tutaj się chowają, tutaj trochę mniej tego wiatru wieje. Te też już chodzą, tutaj patrzą, gdzie tu się napić. Chcę to jak najszybciej wyrzucić z tego poidła, tutaj z tej podstawki i schować te poidła, umyć, jedno zostawić. No i tak. Jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!